Halo, halo, witam serdecznie, jak widzicie, wróciłem do Wrocławia. W tle, jak sami widzicie, choineczka, a to oznacza jedno. Coraz bliżej święta. A ja nie mogę znaleźć nigdzie żadnej świątecznej czapeczki, więc stwierdziłem, że wezmę sobie czapeczkę reprezentacji Polski. Kolory bardzo podobne. Absolutnie myślę, że powinienem kandydować w plebiscycie na najprzystojniejszego youtubera roku. Zostawmy jednak moją piękną mordkę za sobą, a skupmy się na tym, że nie grałem od dwóch tygodni w FIFA i w Food Champions. I powiem Wam szczerze, że jestem szczęśliwszym człowiekiem. Dlatego trzeba podtrzymać tę passę i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w. No dobra, tak naprawdę to nie. Niemniej, jeżeli jesteście zainteresowani cyberpunkiem 2077 w moim wykonaniu, to na moim drugim kanale Nexion Games znajdziecie całą serię właśnie z tego tytułu. Psz, psz te Przez te dwa tygodnie w tej fifie odrobina się wydarzyło, bo między innymi najpopularniejszy polski youtuber zawitał w fifie. Event food freeze witamy serdecznie Karola. Ale poza freeze'em w ultimate team mamy wypuszczone ikon słapy oraz kolejne ikony dostępne w paczkach. I w tym momencie. Właśnie jedną z tych ikon, no wybierzmy sobie, niech to będzie hulit, nie musi to być Ronaldo, nie musi to być Pele, niech to będzie hulit, ale właśnie hulita trafiam w tym momencie, dokładnie w tym momencie, w tej oto paczce. Paczka złota, paczka rzadkich kart, paczka przed sprzedaży. zobaczymy. Zawsze co poniedziałek dostaję dwie takie paczuszki, gówno w nich trafiam, więc mam nadzieję, że teraz podtrzymamy te pasje i po raz kolejny trafi jedno takie wielkie, śmierdzące. I to się sprawdziło. Widzicie, pozytywne nastawienie do Fify się sprawdza. Dwa tygodnie nie grałem i od razu mi oddają po prostu z nawiązką, gdzie trafią Omara Mascarella. Spokojnie, spokojnie, dajmy im się rozkręcić, tak samo jak śmierć w Wenecji, tak samo tutaj. To wszystko potrzebuje odrobinę czasu. I patrzcie, cyk, włoka tu nie ma, ale to nic nie szkodzi, bo mamy ekrany. Chyba, że to będzie ta główniana karta Skopa Libertadores, ale jednak nie. Mamy napastnik. Jest to oczywiście z Atalanty Zapata. Od 83 punkty overall. Super, zajrzyjmy sobie jeszcze do zadań I zobaczmy co tam słychać w sezonie, bo ja w sezonie Jestem aktualnie na miejscu O, prawie 15, więc jest opcja, że jak dzisiaj Dobiję jakimś cudem 2429 punktów To będę mógł odebrać sobie jakieś karty Za ten poziom 15 No to tutaj myślę, że jest tylko i wyłącznie jedna Możliwa opcja, ten chłop jest szybki, ma 4 na 4 A ten chłop ile? No ten chłop to jest Środkowy pomocnik w ogóle, nie no, no to musi być To musi być ten chłop szybki z prawego skrzydła No oczywiście, że tak, z Freiburga Mój ulubiony prawy skrzydłowy, jeżeli chodzi o zadania, mamy oczywiście tego Bolasie Friza, mamy wymiana ikon 1, wymiana ikon 2, która jest do zrobienia. Chyba chyba w EDV. Rd... Nie, czekajcie. To jest Squad Battles. Tak, dokładnie. Mamy Squad Battles. Mamy tak jest yy, ikon słapy. Tutaj mamy ikon słapy, które są robione w meczach, w meczach, w meczach, meczach, meczach. Jedna liga. Okay, czyli wszystko zostało przeniesione faktycznie do meczów towarzyskich. Spoko. Dobra informacja dla wszystkich posiadaczy Żula jest taka, że oczywiście chłop dostał upgrade za awans Sewi w Lidze Mistrzów. To samo się tyczy oczywiście potężnego Masona Małcika, ale niestety to się nie tyczy Atala, więc poproszę o smutną linkę w komentarzu, bo Atal niestety nie będzie bardziej open niż jest już teraz. Czy w obecnej sytuacji jestem w stanie zrobić jakiekolwiek zmiany u siebie w składzie? No nie, no brakuje mi trochę tych monet. Po nagrodach, które odbieraliśmy na livestreamie charytatywnym uwierzcie mi, nie były one zbyt szałowe. No niestety nie trafiłem nikogo zbyt interesującego, więc chyba po prostu, po prostu sobie zagramy mecz. No dobra, mamy składzik przeciwnika i z tego co widzę ostatnie Food Champions było dla niego nadzwyczaj łaskawe. po czerwony. Wow, do tego żulkunde Joe Gomez, no obrona najbardziej standardowa jaka się da, atak czy najbardziej standardowy jaki się da, no nie do końca, ten Kylian Mbappe wygląda troszeczkę przerażająco. Aha, czyli mieliśmy do czynienia ze spadochroniarzem, bo jak sami widzicie, wyzwania za te słapy owszem, zostały przeniesione z Division Rivals do meczów towarzyskich, niemniej Dobieranie przeciwników w meczach towarzyskich działa na zasadzie twojej rangi w Division Rivals. Więc chcąc, nie chcąc wychodzi dokładnie na to samo, ponieważ osoby, które chcą szybciej sobie zrobić Icon słapy, po prostu spadają z górnej ligi, czy tam dywizji pierwszej, drugiej do czwartej, piątej i grają sobie z tymi osobami. Więc jak był problem ze spadochroniarzami w FIFA 20, tak samo ten problem istnieje w FIFA 21. No zajebiście dobraliście te stroje, no kuźwa mistrzowie tej gry. Nie no, naprawdę czuję, że ten mecz to będzie absolutny game changer w wykonaniu mojego składu. No gramy w zgadnij kto to, tylko muszę zgadywać, który piłkarz jest mój, a który piłkarz jest przeciwnika. Jeszcze oczywiście, że każdy gra tymi samymi piłkarzami w tej Fifie, bo obrona nie może się składać z nikogo innego niż żula Kundę albo Varana i Joe Meza. No to naprawdę będzie fantastycznie. Tylko spodenki mnie tutaj jakkolwiek odróżniają. A że ja nie mam najlepszego wzroku na świecie, no to może być ciężko. <laughs> Jeszcze w ogóle hitem jest to... Że ja jestem ciemnymi kropkami na, na minimapie Okej, okay, ja jestem kropkami, ale chłopiec z trójkątami Ale no mimo wszystko Te trójkąty są białe, a ja mam kropki granatowe Podczas gdy to on ma granatowe spodenki Na swoich białych strojach A ja mam całe białe stroje Zaha fantastycznie wycofany do Wernera I Timo Werner zagrywał tutaj do chujasona Ale ten niestety stracił piłkę Ale z tego co widzę, już nam tutaj realizator pokazał informację Jakoby ten mecz miał być dwusetnym spotkaniem W barbach naszego klubu Timo Wernera Więc my musimy uhonorować to spotkanie w najlepszy możliwy sposób i teraz nie uda udało się nam nie stracić bramki. To jest bardzo dobre ukoronowanie tego występu. Podoba mi się, oby tak dalej. Dembele! Zapierdzielaj tam na tym skrzydle! Wajnaldum spieprzaj! Wyjazd gnoju, bardzo dobrze Dembele, zapierdzielaj tam, chłopie! Ile wlezie? Jeszcze w dół. Bardzo fajnie. Teraz podanie na przedpole. Dobra, okej, okay, nabiliśmy Lamusa. Mamy żółtroszkę. I badajcie jak chłop już nie ogarnia co się dzieje, bo my tutaj wjeżdżamy głową. Tu jest Żulkundę, Żulkunde, ty zostałeś upgreidowany, to pokaż, że zostałeś upgreidowany. No kurde, gdyby cię tam nie potrącili, ale tutaj jest jeszcze Zaha. Nie ma Zaha. Zaha stracił piłkę, rusza Perlą, Mendy przeciwnika, robi berbato w spin do tyłu. Co się dzieje? Zaha, przerzućmy sobie tę piłeczkę. Zaha, cały czas mamy piłkę. Tutaj jest -min -son. Min Son, no to strzelmy sobie finezynie, ale Koreańczyk się pomylił. No nie. Ginny Weinaldom przeciwnika zagrywa do zaofelixa, ale ten się odbił jak dzik Wpaśnik od od Kunde i teraz napędzamy swój kontratak, ale niestety Kunde, no owszem, odbił po prostu jak totalną ścierę tego Jao Felixa, ale niestety już później kontrataku nie wyprowadził, ale Kundę po raz kolejny zrobił to co do niego należało i teraz przeciwnik niestety znowu ma piłkę, tym razem jest to znowu Jao Felix i tym razem Jao Felix zgaszony jak pet przez Ferlanda Mendiego. wybieramy sobie, raz gasi go Gomez, raz gasi go Kunde, tym razem zgasił go kto? no dla odmiany Ferland Mendy oj. oj. Oj, oj, Kante, coś ty żeś zrobił, dlaczego żeś na dupę usiadł, co ty, chłopie, nie, nie tak, nie tak, nie tak, halo, halo, policja, proszę zatrzymać, Rashford dostał pierdolca, ale fantastycznie, Hugo wybijamy tę piłeczkę, zagranie na skrzydło, Dembele, świetnie, Ferlo MD, ależ tu jest akcja za akcją i teraz Ferlo MD. prosto padła piłka, czegoś takiego jeszcze nigdy w życiu w FIFA nie widzieliście i Dembele lubikiem gnoja, gasimy, tak jest, tak jest, gdyby można było dabować, chłopie, to wiedz, że w tym momencie dubby był grany, ale że nie można? to pominę wszystko. I Dembele, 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 muszę patrzeć po mini minimapie, czy ja mam do kogokolwiek zagrać, bo tak to nie za wiele tutaj widzę. I Gini Wijnaldum, ale spokojnie, rozszerzymy sobie tutaj troszeczkę grę, zagrajmy sobie do Kante, Kante, tutaj będzie Zaszka, Zaszka odlegra sobie z pierwszej do Wernera, Werner do Sona i Sonik i to jest 2 do 0. Szanowni Państwo, dokładnie tak to się robi, Huiminson pokazuje jak się nawala Węgorza w piątek wieczorem i fantastycznie tym samym przechodzimy po 41 minucie do rezultatu 2 do 0. Gini Wijnaldum, widzieliście jaki chytry niderlandczyk. Zagranie do Joao Felixa. Nie, no Felix, chłopie, coś ty, ty chciałeś mnie obrazić czymś takim, chciałeś mi mojego potężnego Lorisa pokonać nie tym razem. Fantastycznie Ginny Wijnaldum, zagranie piłeczki na skrzydło. I świetne odegranie. Jest Usman Dembele. Fantastycznie, Usman Dembele. Widzicie tam Chuymin-Son. Troszeczkę piłka za plecy, ale Chuymin-Son ja mu to nie przeszkadza, ale niestety tym razem nie domaga. ja, pa... ja, ja! koniec pierwszej połowy. Spokojnie, mamy dobry rezultat, bo 2-0 prowadzimy spokojnie. Tylko pamiętajmy, że w tej FIFA jednak te 2-0, zresztą jak w każdej FIFA, to nie do końca jest bezpieczny rezultat, bo przeciwnik może nagle załapać takie momentum, że każdy jego strzał będzie wpadał do bramki. Na drugą połowę musimy zrobić zmiany podstawowe, czyli zobaczymy, jak gra się Meissonikiem, małtem który dostał upgrade, więc zapraszamy za pana Sona i jeszcze może niech wejdzie sobie Alessandrini za Zaszkę. No dobra, niech będzie Alessandrini za Zaszkę. Myślę, że dobre zmiany, raczej dobre zmiany, raczej dobre zmiany, raczej nie ma na co narzekać, co? I Usman Dembele i już się rozpędzamy, nie dogoni go Joe Gomez, nie ma szans, tam w ogóle jest Timo Werner niepilnowany. Co za jaja? I Timo Werner, strzał finezyjny, trzy... Nie ma trzy do zera, co jest grane w ogóle, nie? Dziwnij wajna, Masonik i Mason, fajne zagranie do Timo Wernera, Timo Werner po długim, Ojezu, on się przesuwał tym bramkarzem, przecież to 4 dni trwało, on się 4 dni nim ruszał, a ja tak czy siak nic nie zrobiłem, ale spokojnie, my się poprawimy, powinno być już 4 do 0, patrząc na te dwie ostatnie sytuacje, tutaj spokojnie powinna być czwóreczka, no i właśnie, to już mnie zaczyna trochę martwić, że marnujemy, marnujemy, brakuje tej koncentracji i niestety marnujemy tę sytuację, teraz się rozpędza Markus Rashford, przeciwnika, spokojnie, jest Hector Herrera, jest żał Felix, żał Felix, ale spokojnie Gdzie taki strzał, chłopiec? co ty Markus Rashford, nie no, próbował coś tutaj podbijać O nie, o nie, o nie Teraz fatalnie to wyszło, dobrze, na całe szczęście Chłop wyszedł, na aut Oj, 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 teraz mogą być Spore kłopoty, jeżeli będzie nas lobował Ale nie lobuje, tylko będzie się ustawiał na strzał Okej, okay, dobra, dobra, dobra Szacunek było dobrze zrobione. Nie wiem, co się stało z moją obroną. Nie wiem, dlaczego nie mogę przyłączyć na Kantę na przykład wcześniej, ale na całe szczęście powracający Aaron wan Bisaka powstrzymał tę sytuację, chociaż cały czas jest niebezpiecznie, cały czas jest mocno gęsto. Jest 82 minuta. Nie podoba mi się to, że przeciwnik zdobył tę bramkę, bo teraz to on ruszył ewidentnie do ataku. Nie podoba mi się też te podobania, te, po, podobania, podania, które lecą totalnie nie tam, gdzie chciałem podać tę piłkę. I teraz żał Felix, ale przyjmujemy tę piłkę. Ferlo Mendy, zagranie trochę nieumyślne, nieprzemyślane na skrzydło. Jest Zagranie do Dembele, Dembele, o jezu, oni się pod czole kopią. Co tu jest grane w ogóle? Mason Mount, One Bissaka, fantastycznie, wycofanie tej piłki. One Bissaka, biegnie na tym skrzydle. O jezus, Maria, co to było za podanie? 86 minuta i przeciwnik znowu przed szansą. My tej piłki ani nie wybyliśmy, ani nie wyszliśmy z nią za pole, za połowę boiska. I teraz musimy asekurować, Jao Felix, jest tutaj też Weinaldum, Weinaldum, Jao Felix, Jao Felix, on może strzelić finezyjnie, wyjątkowa sytuacja, wymaga wyjątkowych poczynań, 89 minuta, okej, okay, na całe szczęście, przeciwnik wprowadził w ogóle Kulibaliego, Mukiele chyba pokładał ogromne nadzieje w tym rzucie rożnym, jeszcze Adama Traore, no to niezły tercet, ale ma założony wysoki presnik, do kogo ja mam do jasnej kolery podać? Totalnie nie wiem do kogo ja mam podać tę piłkę. Dryblowanie się u goloricem chyba też nie jest najlepszym pomysłem. Dobrze jest, Jezu, Aaron Wanbisaka, ale chłop ma zarzucony ten wysoki pressing, ale udało się. Dryblowanie u przyniosło pożądany rezultat i mamy zwycięstwo. 2 do 1. Trochę nerwowo, ale najważniejsze jest to, że 3 punkty lądują na naszym koncie. Okej, okay, meczyk mamy wygrany, to spójrzmy w ogóle co my mamy dostępne jeżeli chodzi o ikon swapy. 25 piłkarzy 83+. Z tego co widziałem to ta paczka cieszy się dosyć sporym e, zainteresowaniem. Kosztuje 5 ikon swapów. Oprócz tego mamy Nemanie widicia w wersji Baby. Mamy paczkę z podstawową wersją ikony za 8 ikon swapów. Mamy Hadziego. O, i ten Hadziego. Wygląda naprawdę fajnie. Paczka z samą średnią wersją ikony. Kuman, Rycard, Ikona pośrednia lub Prime za 15 aż ikon swapów. Pośrednia ikona 89, plus. Wow! Podstawowa ikona do wyboru. Thierry. A. Uuuu mamy też pośrednią ikonę, nie no 17 tych kart, no to można bardzo łatwo jakoś rozdysponować, no myślę, że te dwie paczki Ultimate albo tych pięciu piłkarzy 85+, czy 25, 83+, no trzeba z takiej czystej przyzwoitości wykonać. Korci mnie ta paczka z podstawową wersją ikony, ale na dobrą sprawę ten Haji też wygląda całkiem intrygująco. Nie wiem, naprawdę nie wiem, co mam zrobić z tymi słapami, o kogo w ogóle walczyć i się starać. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, na dole napiszcie w co wycelujecie wy. Tak racjonalnie żeby też nie tryhardzić ba za bardzo, tylko po ludzku. Co byście chcieli dostać za te Icon Swappera, czyli co po prostu wybieracie? A później, co byście chcieli dostać ewentualnie, jeżeli marzycie o paczce? Halo, co jest? Czy jest? Tak! Właśnie jest, moi drodzy, pierwsza cztery. By tego. Nie wiem, czy to zobaczycie. W każdym razie jest cztery minuty po pierwszej w nocy. I dostałem kolejną porcję tych paczek przedsprzedażowych, bo ja zawsze je dostaję o pierwszej w nocy w niedzielę. Więc na dobrą sprawę odbieram je w poniedziałek. No to w sumie, jakie dostałem, no to grzechem byłoby ich nie wykorzystać. I teraz, chociaż patrząc na zawartość tych dwóch wcześniejszych, które odebrałem za poprzedni tydzień, Holacz, Chwila, tu jest walkout. Chociaż walkout z Ligi Mistrzów, więc to może być totalne gówno. Hiszpania, no to w dupie jesteśmy i tak. Ale to jest wysoki overall. To jest wysoki overall. Sergio Busquets to jest wysoki overall, 87 punktów. On może nam dać coś ciekawego jeszcze w paczce, w środku. No a nawet, jak nie, no to to jest przede wszystkim karta wysoko oceniona. Więc pod względem overalla, pod względem w ogóle jakoś śmiesznie kamera idzie tak na boki i podąża za nim. Pierwszy raz miałem taką animację chyba, jeżeli chodzi o wychodzenie piłkarza. Ale tutaj w środku może być coś interesującego, a jeżeli nie, no to mimo wszystko to jest karta. No nie, no nie ma nic interesującego. Ale nie będę wybrzydzał, dostałem walkout, dostałem kartę 87 ocenioną. Więc ona się może przydać, czy po prostu na sprzedaż, czy po prostu też do wykonania jakiegoś SBC. Ale to nie jest koniec, bo przecież mamy kolejną. O nie, czekajcie, dobra, otworzyłem złotą papkę, chociaż. Chociaż, jeżeli tutaj będzie Cristiano Ronaldo w darmowej paczce za 5, no nie, nie. Ale dajmy szansę tej drugiej, może w niej będzie darmowy Cristiano, no też nie. Cristiano Ronaldo nie było, to może będzie Ronaldo Nazario. Tak na dobre zakończenie tego materiału. Dawajcie, trafiamy pięknego Brazylijczyka, ikonę, kolejny walkout z rzędu, i ja będę naprawdę zadowolony. Tak więc proszę. No nie, walkout to nie jest, ale chyba będą ekrany, chociaż proszę, niech będą ekrany. Niech będą ekrany, są ekrany, i to jest ekrany z Francji. Środkowy pomocnik defensywny to będzie oczywiście. Matuidi, no mogły być to lepsze ekrany, niewątpliwie. Ale, ale, trafiliśmy po raz kolejny, że Drafta. Ostatnio mam straszne szczęście co do, że to na Drafta. A tak jak sami stwierdziliście, trafienie, że na Drafta jest porównywalne do rzadkości trafienia ikony, więc w sumie mógłbym dać w tytule, że trafiłem ikonę, nie? Bo jak że Drafta to ikona, no to. Żałosne poczucie humoru zostawmy sobie na kiedy indziej. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Tak jak mówiłem wcześniej, dajcie znaka, co sądzicie o tej opcji icon swapów, kogo wybieracie i kogo w ogóle racjonalnie, tak najbardziej racjonalne, bezpieczne podejście, jak myślicie, co należałoby wybrać za te 17 słapów? Trzymajcie się na razie i do zobaczenia. Pa, pa, cześć!